Siemanko, z tej strony ja, Narw i pan Fistaszek również. Jeszcze przewodniczka w ładnym zimowym stroju. Yy, witam w kolejnym odcinku Monster Huntera. Będziemy sobie dalej grać fabułę. I zatem zebraliśmy się oczywiście wokół okrągłego stołu, który jest prostokątny i będziemy omawiać dalsze plany yy, naszych badań, ekspedycji i badania nowego świata, tak zwanego.
Thanks to you, we've made great strides towards understanding the tracks that have turned up across the continent.
I stary koleś będzie gadał, ruszając wargami bardzo powolnie, w ogóle nie zgrywając się z tym, co mówi.
Our researchers have done some projections, and now we know where Zorah Magdaros will go next. It's heading for the Great Ravine.
The Great Ravine? The huge valley out past the Wildspire?
Correct. So I have a proposition for all of you. I say we try and capture Zorah once it gets there.
Have you gone mad?
Capture it?
Hear me out. The ravine is the perfect terrain for staging such an event. We're not going to get a better chance.
Tak, e, powiem, jak jeśli mogę coś wtrącić do tych e, rozmów.
If we don't take this opportunity, is it even possible?
E, jeśli coś jest wielkości góry i praktycznie jest wulkanem, bo pluje lawą i innymi
I said it wasn't. That's
Let's give it a go. With the wind supporting us, our chances are as good as
wiecznie płonącymi się kamieniami, mamy tutaj jeden takiego kupę, która cały czas płonie, mimo że zrzuciłem z miesiąc temu.
Then it's settled.
Before we send the hunters out for the capture, we need to secure our area.
To proponuję jednak go zostawić w spokoju, niech se zrobi swoje i se leci, a nie łapać go, nie po co w sumie.
An Anjanath has been active in the area.
Albo zabijać, tak.
Not the kind of...
You're right.
Nie wiem.
Hunters, you have your next assignment.
Macie za dużo ludzi, czy tak?
Take care of that Anjanath.
Nie wiem.
But be careful.
Ten potwór jest dosłowną górą, no, statek na nim był.
The Anjanath is a fearsome monster. One slip up and you're done.
Prawie nas zabił.
Commander, if I may, I think I have a great idea.
No, oczywiście koleś z uszami ma zawsze świetny pomysł. Masz zawsze genialny pomysł, musiałeś się odzywać?
Hunter, I could use your help. Drop by later.
Another thing, that troubling report we received.
Uuu, czarny rycerz.
Think you could...
Uuu, jest badassem, widać, że jest kawał z niego.
Good then.
Gnoja.
Let's get this show on the road. We have an Elder Dragon to capture.
Jeszcze ta zamknięta przyłbica jest taki tajemniczy.
Everyone dismissed.
Nadal uważam, że jest to bardzo kiepski pomysł.
We should probably listen to what the chief botanist has to say before we do anything else.
No, on jest tu szefem. No, cześć do tego gościa. Bystry biolog. Nie jesteś taki bystry, co?
Good to see you.
Good luck.
Mhm. Mam dla niego zadanie na popyt. Dobrze, zrobię w swoim czasie. Dobra, panie.
Whoa.
Jaki masz pomysł? Genialny. O, panie Natan, będziesz mi kazał polować. No dobrze, mam sprzęt, mam zbroję, mogę polować. Od bydlaka. Japończa maskująca. Dziękuję ci! Prawdopodobnie nigdy tego nie użyję. Nie wspominając, że działa tylko czasowo. Zobaczmy filmik, jak to wygląda. Aha, można założyć na siebie i faktycznie się nie widzi. A, sprytne. Całkiem w sumie ciekawe, trzeba przyznać. Trzeba przyznać, że całkiem sprytne.
Our next assignment is to hunt a Tobi-Kadachi.
Dobra.
We should be able to find it in the ancient forest.
Tobi-Kadachi nie zna człowieka. Ale dobrze, jak mówisz. Ty to jesteś przewodniczką. Ja jestem tylko mięśniami i bronią. Tobi-Kadachi. Nie wiem, co to za potwór. Dobrze, Tobi-Kadachi. Sypie iskrami Tobi-Kadachi. A, prawie zrymowali. Starali się. Idźmy z jedenastki. Talon, no pewnie, mam ich za dużo. Muszę zużywać. Tak dostaję dwa dziennie nowe. Dobrze, robimy to. Niech się wczyta zadanie. Tego, do tego czasu pobawimy się ze świnią. Cześć świnia. Podniosę cię. Może znajdziesz coś drogocennego dla mnie. O! Zawibrowało. W tę stronę. Tu wibruje, na tym dywanie. Tu coś musi gdzieś być. Szukaj. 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 Coś znalazł. Dawaj, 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 dawaj. Moje, moje, moje. Co mi znalazłeś? Dziękuję ci bardzo. Kryształ ziemny. Ha! I stalowe jajo. Świetny jesteś, jesteś cudowna. Dostaniesz za to potem e, ziemniaka. Dobra, lecimy na misję. Wyrusz teraz. Raz poszedłem z obcym człowiekiem na zadanie, to skosił pukei-pukeja dwoma strzałami. Dziękuję bardzo. Się taka zabawa nie podoba.
Nie wiem, skąd się urwał. To całkiem zabawne. Dobra, Tobi-Kadachi.
Hey, partner.
Z iskrami Tobi-Kadachi. Pan Fistaszek, co ty chcesz ode mnie, przyjacielu mój ulubiony?
In order to use one of your specialized tools, you'll need to equip it from the item bar.
No, pamiętam, zaprzyjaźniłem się z obrońcami, no.
They're used just like any regular item, but their effects only last for a limited amount of time.
O.
If the tool you're using stops working, don't worry. It'll recharge after a while.
Nie. W życiu cię nie pow... W życiu cię nie porzucę. Przyjacielu, jesteś ze mną już do końca. Dobra. Tobiego Kadachiego trzeba ścigać. Ścigać, wytropić. On jeszcze nie wie, że go śledzę. Tylko nie wiem, jak mam czarować stado kestodonów. Czy mi kot się tym zajmie, czy... Nie wiem. Wymyślę coś, coś znajdę. No, trzeba się trochę pokręcić, może gdzieś znajdę ślady. Weźmy siatkę, bo to zawsze fajnie mieć. I pokaż tą opończę. Może się przyda. Jak trzeba będzie się nagle leczyć. Hm. Ślepy zaułek. O, coś mam. Ostrzalnika zopa. I coś jeszcze tutaj pływa. O, głupiki. Po trzy, po trzy punkty za łebka. Nie wskoczę? Nie. Trochę można stracić orientację w terenie w tej dżungli. Mam cię. Już nie taki radosny. <laughs> Wspinacz radosny. Wspinacz radosny to ja jestem. Takiego boosta do zbierania? O, są ślady łap.
To pewnie naszego Tobiego Kodachiego. Brzmi jak imię i nazwisko jakiegoś skoczka narciarskiego, który kiedyś rywalizował z Adamem Małyszem. Proszę Państwa, z numerem trzynastym skacze no, Tobi-Kadachi. Zaraz po Noriakim Kasaim. A ja obiadu nie zjadłem przed wyprawą. Ale lipa. Spoko. Mam max miksturę. I dobrze wysmażone steki. To jest ważne, żeby pamiętać, żeby przed każdą wyprawą obiad zjeść. Dobra, to już na maksa jesteśmy. Wracaj tu. Mam jeszcze mega pigułkę demona. Uuu. Chyba coraz bliżej jestem, już chyba go słychać nawet. Coś takiego jakby. O, jest przerywnik filmowy. Już go mamy. Znalazłem go. Predator, brakuje tego dźwięku. Co to za wiewiórko jaszczurka? Nie ten guzik. Chciałem robala wysłać.
Uh-oh. You've been hit with Thunderblight.
Jeszcze Pikachu. O rany. To jest latająca wiewiórka jaszczurka. Gdzie masz jaszczurko łosia super ktosia? Co ma tylko czerwoną esencję? Aaaa. Dobra, to jest biała. Żółtej mi brakuje. Dobra, poradzę sobie z tymi dwiema. A ty masz przerchapane. Mega pigułka demona. Jedziemy z gnojem.
Uh-oh. You've been hit with Thunderblight.
No.
Be careful. You'll get stunned more easily now.
A, zrzucił mnie. Eee... Jak tam wleźć z powrotem? To jest pytanie. Tu jesteś. Ach. Piękna seria ciosów z góry. Mam twój ogon! Oddaj mi ten twój ogon! Serio, zabiorę twój ogon. Idę zakład, że można go uciąć. A ja chętnie to sprawdzę. Ach, prosto w łeb. Właśnie, dlatego muszę uciąć ci ten ogon. Masz przez niego strasznie duży zasięg. Przestań ryczeć. Ej, gdzie uciekasz? Chodź tu. Masz tak. A coś mu upadło? Łuska. Wiem, że... Mówiłem, że jaszczurka. Dobra. Daleko mi nie uciekniesz. Eee, wróć. Tam gdzieś jest super nisko. Trzeba na dół zejść. Jest. Ups. Nie rób tego w wodzie. Dobrze ci radzę. Dla twojego własnego dobra. Daj mi ten ogon.
Za dużo atakujesz tym ogonem. Muszę go mieć. Nie, jesteś za wysoko. Ania nad przylas. No teraz! Jestem bardzo zajętym człowiekiem. O, walka o terytorium. Dobrze, będą się bili między sobą.
Monsters are fighting each other? Maybe we can use this to our advantage.
No właśnie używam cię. Gdzie on jest? dwieście pięćdziesiąt mu zarąbał. Jeszcze Jagras! <laughs> To już się zebrali w kupę teraz. Bijcie się ze sobą terytorium, no co jest? Jeszcze brakuje mi. Gdzie to jest? Całkiem przydatne. <laughs> Dziady dwa.
Once one of your specialized tools' effect has expired, unequip it. After it recharges, you can use it again.
Pozwala mi, że pomiędzy walkami ze sobą i znaleźć czas, żeby zaatakować mnie jeszcze.
You did it! Let's head back and report to the chief botanist.
No. Chociaż go nam nie uciąłem. No co to Ania uciekł? Chyba oberwał mi się. Bardzo dobrze. Tobi-Kodachi już nie skaci. <laughs> A, mnie powinni wziąć na e, translatora tych wszystkich questów. To jest, to jest prawdziwa poezja. Chyba wszystko do zebrania, co było. Jeszcze ślady łap mogę pozbierać. Dla punktów.
Dobra, lecimy. Misja ukończona, nie było łatwo. Chociaż Aniana walnął mu za dwieście pięćdziesiąt jednym strzałem, całkiem fajnie. Zajmie to dziesięć minut pięćdziesiąt cztery, szybciej niż tamten. Kości potwora, przydały mi się kości potwora plus. Pazury, elektrody, fajnie. Mamy części z Tobi-Kodachi, jest ich za mało, żeby coś z nich zrobić raczej. Może jakąś jedną melodię zdroi. Także, drodzy mili, Tobi-Kodachi, jak już mówiłem, nie skaci. Ulepszono mi kantynę, muszę tam się wybrać. Yy, także jeszcze podsumowanie. Sobie kolejna misja zrobiona. Fabularnie, dobrze. Jeszcze zobaczymy, co nam ma dowódca do powiedzenia.
You're just the awesomest.
Nawet nie dowódca, tylko botanik. Jej. Super. Elektryczna latająca wiewiórka, wą-, wężo-wiewiórka.
Hunters of the Fifth, come see me. I've got an urgent quest.
A, ten irytujący typ, dobra. To już w następnym. Skoro pan ma bardzo trudnego questa, niecierpiącego zwłoki. Także dziękuję za uwagę, panie Fistaszko, pożegnaj się i zapraszam na następny odcinek. Cześć!